Jak się wyróżnić? Pytanie, które bije w głowach, no nie tylko moje, tylko wydaje mi się, że większości ludzi z tej branży. Z racji tego, kochani, że kurde, no musimy się wyróżniać, jeżeli chcemy zarabiać. I teraz pytanie jak? Większość ludzi myśli, że okej, to ja powiem, że u mnie jest więcej prowizji, że moja firma jest lepsza, że ja to mam jakąś grupę czarodziejską, na której rzeczywiście jest gdzieś tam zaczarowane więcej wartości. Czy to nie jest pierdolenie? Wejdź teraz na swoją tablicę, jeżeli robisz rzeczywiście w tym marketingu, wejdź na swoją tablicę, przeskroluj ją i zobacz, ile jest tych samych postów, gdzie uśmiechnięte twarze non-stop życzą ci zajebistego dzionka, miłego coś tam. To jest już nudne. Ciągle słyszę o nowych firmach, które są lepsze od innych. Ciągle słyszę o tym, że są jakieś grupy, które dają wartość, tylko gdzie ta wartość rzeczywiście jest. I teraz, zatem jak się wyróżnić? Można wziąć kamerkę i zacząć łazić po mieście, tak jak robię to ja. Jednak czy to da ci rzeczywiście rezultat, który przełoży się na twoje pieniądze? Nie wiem. To, co mogę ci powiedzieć, że wiem, że działa, to przede wszystkim dostarcz ludziom realną wartość, a nie tylko o niej gadaj. Zastanów się nad tym, jakie problemy rzeczywiście mają twoi odbiorcy, jakie problemy mają ci ludzie, którzy chcesz, żeby byli w twoim zespole. Pomyśl sobie, jakie pytania grają w ich głowie, a kiedy już do tego dojdziesz, poszukaj na nie odpowiedzi. A zresztą powinieneś je znać i zacznij produkować na ten temat posty. O, jesteśmy przy dobrym temacie. Skoro już coś produkować, jakiś content, to dlaczego nie robić filmów, w których możesz zobaczyć czyjąś mimikę twarzy, możesz poczuć, jaki on jest, możesz usłyszeć jego ton głosu, możesz usłyszeć, kiedy robi pauzy, możesz zobaczyć po prostu, jakim jest człowiekiem. To jest naprawdę trend. A pieniądze zarabia się tam, gdzie te trendy są. A my w nich uczestniczymy. Aktywnie, a nie tylko o tym gadamy. Więc jak już produkujesz ten content, no to warto by było po tym wszystkim, kiedy dasz komuś wartość, powiesz mu po prostu, jak rozwiązać ten problem, mówię ci, jak wyróżnić się w tym internecie, dlaczego by nie zaangażować swoich odbiorców i nie zapytać ich o ich zdanie. Włączyć ich w rozmowę. Niech mają wpływ na wszystko to, co dzieje się u ciebie na profilu. Niech mogą podzielić się swoim zdaniem. Ludzie to lubią. Ludzie lubią wywierać wpływ, czuć się ważni i wiedzieć, że ty szanujesz ich zdanie. Więc angażuj się w nich również. I kurwa, dostarcz im rozrywki. Nie bądź tylko i wyłącznie nudziarzem. Ludzie tego nie lubią. Jeżeli będziesz tylko i wyłącznie napierdalał non-stop o swoim biznesie, jeżeli będziesz tylko i wyłącznie życzył ludziom miłego dnia i nawet jeśli tylko i wyłącznie skupisz się na tym, żeby dawać wartość, to i tak będzie w pewnym momencie nudne. A ty nie chcesz być nudny. Chcesz dawać ludziom wartość. Tak? Chcesz ich zainteresować. Chcesz pokazać im też trochę luzu. Więc zrób to. Jakie ty masz sposoby na to, żeby się wyróżnić? Co już w tej chwili w ogóle z tego, co powiedziałem, stosujesz u siebie? A co chciałbyś, ale może nie do końca wiesz jak. Pisz mi to w tej chwili w komentarzu, bo bardzo chętnie poznam twoje zdanie. Pozdro.